Dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się nim.
Zaczynamy nasze życie Boże od jakiego sakramentu? Od sakramentu
Chrztu.
Kto z Was pamięta swój chrzest? Niewiele na szczęście. Dobra, dzięki. A kto oglądał zdjęcia ze swojego chrztu? Dziękuję. A kto oglądał film? Na C D czy na wideo? Też mają niektórzy. Dziękuję. Fajne były te zdjęcia. Co się wtedy takiego wydarzyło? Kim się staliście?
Dziećmi Bożymi.
Dziećmi Bożymi. Pan Jezus zgładził wam grzech pierworodny. Staliście się, stałyście się dziećmi Bożymi.
Módlmy się za Ojca Świętego Benedykta szesnastego, biskupów i kapłanów, aby odważnie głosili ludziom, że Bóg jest miłością. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się o nowe powołania kapłańskie i zakonne, aby nie zabrakło odważnych dziewcząt i chłopców, którzy chcą poświęcić życie Bogu. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za dzieci przebywające w domach dziecka i szpitalach, aby nie zwątpiły w miłość Boga i dobroć ludzi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naszych rodziców, rodzeństwo, babcie, dziadków i nauczycieli, aby zachowywali przykazania i trwali w miłości Pana Jezusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkie dzieci, które w tym roku po raz pierwszy przyjmują Komunię Świętą, aby kochały Pana Jezusa gorącym sercem i przez całe życie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
No tak to bywa, że ciągle w życiu szukamy autorytetów. Myślę, że takim najważniejszym autorytetem i najważniejszym nauczycielem jest Jezus Chrystus, którego dzisiaj tak uroczyście przyjęliście. Teraz jeszcze chcę się zwrócić, bo dzięki temu, że będzie ta uroczystość na E-Piotrków w stronie internetowej, a media są potęgą dzisiaj internetowe, chcę pozdrowić wszystkich Piotrkowian na całym świecie, zwłaszcza tych, którzy Kończyli Chrobrego. Mam na myśli moich kolegów Andrzeja Piłatowskiego w Stanach Zjednoczonych, Krzysia Barczaka w dalekiej Australii, wielu, wielu innych, którzy dzięki tym mediom będą wiedzieli, co się dzisiaj wydarzyło w Piotrkowie, w naszej farze. Serdecznie Was zapraszam w możliwym czasie. Odwiedzajcie Piotrków, odwiedzajcie Farę.
Właśnie spełniło się moje marzenie. Przybyłeś do mojego serca, aby dać mi życie Boże. Wielbię Cię i dziękuję Ci. Panie Jezu, jesteś moim przyjacielem i przewodnikiem. Kocham Cię i ufam Ci. Dziękuję Ci za Twoją miłość.
Kochany Panie Jezu, jestem wdzięczna, że mogłam Cię dzisiaj przyjąć z rąk kapłanów. Dziękuję Ci za posługę księży. Ten dzień na zawsze pozostanie w moim sercu. Naucz mnie, co mam czynić, aby moje postępowanie było miłe Bogu.
Panie Jezu, kocham Cię i jestem Ci wdzięczny za rodziców. Dziękuję, że dali mi życie i są dziś razem ze mną. Wierzę, że gdy odtąd noszę Cię, Jezu, w sercu, pomożesz mi stać się lepszym synem. Dziękuję Ci za całą rodzinę. Bardzo Cię wszyscy kochamy.
Panie Jezu, dziękuję Ci za Pana organistę, Pana kościelnego, nauczycieli i wszystkich gości. Bardzo się cieszę, że tyle osób się za mnie modli. Postaram się, by w moim sercu było Ci dobrze. Bądź zawsze ze mną, Panie Jezu.
Troszeczkę, bliżej rączki. Już, już, już schodzę. Uwaga, tutaj wszyscy tutaj patrzymy. Uwaga. Niektórzy już mają nadgryziony chleb, ładniejszy. Będzie łatwiej się gryźć, nie?
Nie wkładaj.
Tak?
Dzień dobry, wujek.
Dobrze.